Oto najnowsza wpadka z mojego ostatniego wypału. Nie wiem, co się wydarzyło. Wypalałam jak zwykle, natomiast szkliwo spłynęło w nieprzewidywalny bardzo sposób. Część została na półce, część została na osłonce. No i taka osłonka się już do niczego nie nadaje i takich osłonek mam kilka. Zobaczcie, jak one tutaj pięknie <laughs> wyglądają. Nie tak miało być. I to jest właśnie taki przykład tego, jak bardzo nieprzewidywalna jest ceramika i jak bardzo trzeba uważać na każdą małą rzecz. Tutaj przypuszczam, że szkliwo, które nakładałam, tym razem było trochę gęstsze niż zazwyczaj. Nałożyłam jak zwykle dwie warstwy, natomiast no, z uwagi na to, że było być może trochę gęstsze, no to popłynęło mocniej.